No. Dzisiaj byliśmy na działce, właśnie z niej wychodzimy. Tu jest nasza działka. Właśnie kłódkę zabezpieczyliśmy przed zimnem i zimą. Owinęliśmy ją szmatką, zabezpieczyliśmy reklamówką foliową. A teraz idziemy się przejść na zimowy spacerek w kierunku naszej chałupki. Tu moja dzielna żona Śnieżynka idzie sobie, Justysia, w kierunku strumyczka. I tak sobie idziemy i sobie oglądamy, co też nawyprawiała nasza pani zima. Jak widać, śniegu jest nie za dużo, ale jest mróz około minus siedmiu stopni. Tu są śnieżne ślady. Tu widać cień moich nóżek. Mamy też ślady, czy tak zwane tropy zwierzyny. A tutaj mamy taki właśnie teren śmieszny wokół naszej działki.
Takie rozlewiska.
Stare bajoro. Kiedyś na tym terenie był, było jezioro, ale niestety wyschło. Później były takie rozlewiska powiosenne. Dużo wież wkoło jest. Tu mamy takie zakłady budowlane. A my sobie właśnie idziemy przejść się, zobaczyć właśnie wokół naszego te terenu, w pobliżu naszego terenu działkowego. Tu mamy taką starą poniemiecką studnię głębinową. Jak widzimy, se jest tam, woda w niej zamarzła. Tam widzimy ślady od lisa, od zająca tam dalej są. Tam moja dzielna Śnieżynka idzie właśnie ze starym torowiskiem, który było kiedyś połączenie z jednostką wojskową, która teraz się nazywa lub też będzie się nazywać jednostką unijną. I teraz za, za chwilę wam pokażę, jak wygląda zimowy strumyk. A strumyk, który płynie sobie zwolna, nazywa się Babica. Nie mylić proszę z jakąś babką starą. Po prostu nazywa się Babica. Tam w oddali mamy na, na drzewach jemioły.
I idziemy dalej. Idziemy sobie, idziemy.
Schodzimy w dół.
Żona mówi, żeby zejść w dół i pokazać wam bardziej wyraźniej strumyk. Tak jak wspomniałem, tam widać teraz bardziej wyraźniej na drzewach rośnie sobie jemioła. Żona <laughs> próbuje zejść na dół, ale chyba nie zejdziemy, bo będzie za ślisko. Otóż ten strumyk nazywa się Babica. Proszę nie mylić ze starą babką. Chociaż wygląda z, po, z pozoru niewinny strumyczek na wiosnę, natomiast zamienia się w rwącą rzekę.
Taki malutki strumyk.
Tu jest zamarznięty częściowo ten strumyk. Widać tropy od lisa.
O, płynie.
Tutaj zobaczymy trochę kawałek dalej, jak to fajnie wygląda ten strumyczek.
Tu płynie.
O, proszę ja was, zobaczcie. To jest nasza Babica Elbląska. Ciek wodny, tak zwany ciek wodny, strumyk, liczący dwadzieścia pięć kilometrów, ciągnący się aż yy, prawdopodobnie z jeziora tak zwanego Martwego, który jest na Jeleniej Dolinie.
Bardzo twardy lód jest.
Tu mamy taki tunel, jak widzicie. To wszystko ma swoją historię.
Naprawdę mocno.
To wszystko ma swoją historię jeszcze przedwojenną. Tu na tym terenie pobliskim, na którym mam swoją właśnie działeczkę, było kiedyś gospodarstwo rolne jedenaście i pół hektara. Z tego ja teraz zajmuję półtora hektara. Tu mieszkał kiedyś na tym terenie właśnie, miał gospodarstwo rolne major Wojska Polskiego, żołnierz A K.
Tu jest druga strona tego strumyku, jak widzicie. I tak to właśnie wygląda na tym terenie. Idziemy dalej. Przemieszczamy się dalej. A oto wspomniana wojskowa jednostka wojsk unijnych. Tak to będzie się zwało. Tak będzie to się nazywało. Bo w tej chwili to jest wszystko w przebudowie. Dzielna moja śnieżynka. I ruszamy dalej. Za chwilę będziemy dochodzili do końca tego terenu. Tutaj na drzewie gniazdko sobie ptaszek zostawił. Może na wiosnę przyleci i będzie miał dużo ptasich dzieci. A my sobie spacerujemy dalej. Idziemy tu, o, choinka rośnie sobie. Stała pod śniegiem panna zielona, nikt wrócająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszły do nas. Pro, pachnący gościu, prosimy wejść. Tak śpiewali w szkole kiedyś. Choinko piękna jak las, choinko zostań wśród nas. Taką pamiętam właśnie ze szkoły piosenkę. I tyle yy, na razie. Zobaczymy dalej, jak przeprawimy się na drugą stronę tego terenu. Będziemy trochę bliżej już dzielnicy Zawada.